Hej, oto kolejny odcinek z naszej serii Resident Evil 5 Co-op razem z Cavirionem.
Hello.
Tak, zaczynamy.
Tak się trochę zaciąłem.
<laughs> Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy. Tak.
Już tylko sprzedam jedno główienko.
To, które robiłeś w kiblu przed chwilą?
No. Nie. Tam to jest zbyt drogie.
<laughs> Na Allegro licytację.
Dokładnie. Zaraz będzie gówno Caviriona, yeah.
<laughs> Yes.
<laughs> Nie, to już było dziwne.
Pójdzie drożej niż Borderlands Rocka i Roya.
No.
<laughs>
Tylko że ja dam bez podpisu.
I w ogóle to zanim ten pójdziesz tam, to spróbuj zejść jak najszybciej na dół i tam musisz mi kłódkę w drzwiach rozpieprzyć, wtedy ja będę mógł wyjść.
Okej.
Na samym dole.
To jump down. Tup, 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 tup. Najlepsze jest to.
Biegną dzieci Minecrafta.
Tak.
Co jest najlepsze?
Że właśnie zejście jest tylko stąd, gdzie oni stoją.
No to czekam.
O już.
Super.
Powodzenia, ja już mam dość.
<laughs> A ja dopiero... O wow, co tak wywaliło?
Nie, może o Jezu.
To było ładne.
Ała, ała, gwałcą, ała, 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 my ass. Don't hurt me, please. I am virgin.
<laughs> Spoko. If you say so. Tu jest ammo dla maszynówy, tu gdzie biegam.
Okej. Ja się bawię nożem z jakimś gejem. No tak. I się rzucił na mnie. Obśliniony cały.
W ogóle ten nóż jest do dupy troszkę. Strasznie mało zabiera tego.
No, jakoś mi się wydawało, że kiedyś chyba był silniejszy. Za moich czasów to nożem to się świnie zabijało.
Teraz tylko <laughs> chleb posmarować.
No, dokładnie.
I to są dwie paczki naboi.
Podejdź do mnie, to się uleczymy oboje.
Chcesz je?
Gdzie są?
Tutaj za tym wagonem.
Oj. To się nazywa...
I tutaj.
To się nazywa loteria.
Jak miło. Tak jest. To jest totolotek w Residencie. Ja ci dam amunicję.
Uwaga! O Jezu! <laughs> Już się leczę.
Pa.
<laughs> Myślałem, że nie ma friendly fire.
Znaczy, bo Friendly Fire nie ma, ale beczka to beczka, tak?
Friendly barrel. <laughs>
<laughs> Friendly Barrel. O nie, teraz będzie pan Piła.
O nie.
Sorry za spoiler.
I tak go nie pamiętałem. Uuu. Jamniuśny. On jest zły.
Serio? I trzeba było go tak wykiwać, żeby ominąć to.
Chyba.
Go, tam pójść sobie.
Dało się?
Ta.
I co teraz robimy?
Ej, uciekaj.
A ja tam poradzę sobie z nim nożem. Gdzie uciekamy?
Czekaj. Okej, ja sobie już biegnę. Pa.
No weź, gdzie jesteś?
No ja już pobiegłem tam po schodach. O nie. A. On mnie goni. A. Nie, trzeba go zabić. Fuck, on mnie pokroi.
A on jest przy tobie gdzieś?
Tak. Goni mnie.
A gdzie jesteś? W budynku?
Na schodach. Na schodach.
Okej, widzę cię.
A jego?
No widzę go. I co robimy?
Trzeba w niego strzelać. O!
Spadł na niego.
Znaczy strzeliłem w takie coś, w to coś, co stało. Ja ci chronię plecy, chronię...
A, fuck, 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 fuck. Skończyło mi się ammo, ale spoko.
Mi też. Super, nie?
O nie, nie mów, że to jest ślepy zaułek, proszę. Na szczęście nie.
Szybciej otwieraj z kopniaka.
<laughs> Mimo wszystko amunicja do strzelby by się bardziej nadała. A to heady mu trzeba teraz napieprzać.
No.
A tu jest beczka.
Kurde, złoto. Na co mi złoto, jak nie...
O kurde.
Po co mi te złoto, sygnety, cioto?
Jezus! A! A!
Czekaj, bo tu jest beczka, trzeba to wykorzystać.
A! A! A!
O, dobrze. Biegnij na dół, biegnij na dół.
No, to właśnie robię.
Boże, tutaj się zakręca w jakimś Need for Speedzie.
<laughs> Naboje do broni maszynowej, nie wiem czemu je wziąłem.
O, trzeba znowu strzelić to. Biegnij na schody. Czekamy na niego. I daj mi przy okazji tą amunicję. Bo masz chwilę wytchnienia.
Ja nie zdążę teraz.
A.
Już no ammo we wszystkim.
Dobra, już ci daję.
O! Dobra, miło było poznać, bo już chyba leżymy.
Masz.
Okej, czekaj, zaraz tu zrobimy jakiś super unik.
O Boże, tu jest zaułek ślepy.
No. Ja jakoś tam pobiegłem sobie.
O kurde!
Nie mów, że cię zabiję.
Nie wiem, ale utknąłem między... Dobra, udało mi się. Ale dwóch zombie mnie trzymało.
Biegnij, biegnij. Strzel w ten generator z pistoletu, jak będzie blisko niego.
Dobra.
Już.
Boże, ile on ma życia?
Pizdu. W tym problem. Mam jeszcze granaty.
No to na co czekasz?
Kurwa, rzuciłem. Odejdź, uważaj. O!
A.
Dobra. O, mam 5 ammunition. Czy on zginął? Zginął.
Są tutaj naboje do broni maszynowej i do broni maszynowej.
Dobra, ja mam dla shotgunu 5.
No, to było emocjonujące. Klucz strażnika.
Ej, stary, weź to obczaj.
Wyjąłem mu to z dupy. Łamanie karku. The fuck.
Ej, dobra, czekaj, to teraz robimy taki deal. Ja ci 5, a ty mi resztę.
<laughs> A ja ci 60. <laughs> Jak miło.
<laughs> To się nazywa deal. Dobra, teraz biegniemy.
Czym się zapisuje? F5.
Ale co F5?
<laughs> Quick save.
Niestety to nie Skyrim.
To nie ta gra.
O, dla ciebie ammo.
Bosko. Jesteś boski jak król żydowski. Dobra, otwórz.
Dziękuję.
Yeah. Co to jest? Co to jest?
O.
Co to jest? <laughs> Jak szabrują.
Open the door! Open the door! Oj, to nie supermarket, sorry. Gdzie my?
To nie wyprzedaż karpia w Lidlu.
Tak, na gwiazdkę.
Zioło. Dobra, wezmę.
Zioło, zioło wzmaga.
No wezmę, skoro nie chcesz.
Zioło, zioło wzmaga.
Tutaj chyba brama.
No ludzie. Znowu, człowieku, weź przypakuj wreszcie. No takie wątłe ciało masz.
Siłownia jest droga.
No co ty, u mnie siłownia jest za free.
<laughs>
Serio, nikt nie pilnuje.
Chyba twoja w piwnicy. Dobra.
<laughs> No co ty?
O Boże, ona się wystraszyła ciała. Oj, tam jeden pilot na oponach.
Ktoś go zapijał na okrągło. Badum.
<laughs> Można powiedzieć, że nie zdał prawa jazdy.
<laughs>
<laughs>
Badum.
The fuck. F.
Coś masz kliknąć.
F! No było wcisnąć F! A ty jesteś szybki.
Ale u mnie nic nie było do wciśnięcia.
A ty szybki jesteś.
Ale u mnie nic nie było do wciśnięcia.
Naprawdę u mnie było.
U mnie nie.
Ale jazda.
U mnie było, że teraz Chris.
No, to może ja byłem za wolny. Dobra, teraz.
Dasz radę.
<laughs> Tak patrzę ci po chamsku. No dawaj, no dawaj.
Teraz nara, ja stąd idę.
<laughs> 15 minut później.
Fuck.
Dobra, to teraz będę wciskał F szybko. Już?
Znaczy...
Już, już, już wciskasz.
Czekaj, może da się to jakoś pominąć.
Escape pomiń. O, teraz. Dobra. O, udało się, to ja cię musiałem uratować.
O. Co mam wcisnąć? Co mam wcisnąć?
O, ratuj, ratuj!
Co mam wcisnąć? Czekaj, co wcisnę?
A, ból!
F.
Dzięki.
Fuck E.
Bleh.
O, aż chcę się pocałować.
Widać, że jadł dużo kebabów na ostre.
<laughs> Ten.
Kebabożercy.
No. I zaraz będzie kopter i tru tu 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 tu. A nie, już nam zestrzelili kopter. Get to the chopper.
Ciekawe skąd mają benzynę.
Nie wiem. AD. Uff. Uff, uff, uff. Headshot.
Headshots. O-o.
Monster kill, kill, kill. Czy to Murzyn?
Tak, to przyjaciel Murzyn. Mój przyjaciel Murzyn. <laughs>
Nie, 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 nie. To po prostu...
Wiem, to nierealne.
Tak.
<laughs> Przecież nie mogą być friendly.
No wiesz co? Zaraz będzie 50 łapek w dół. I skopa go.
Z pięści go, z pięści.
No myślałem, że już nożem szczeli.
Kolejny Murzyn? O, come on.
<laughs>
I propagują tutaj jakieś dziwne, nie wiem, związki. I teraz ktoś tą beczkę by walnął i by puf.
Więcej czarnych... I tak jest więcej czarnych niż białych.
Owszem.
Man, am I glad to see you guys.
Come on, to Afryka.
Delta Team Captain Stone.
Delta Team, Captain Stone.
Chris Redfield. Sheva.
Thanks, Josh.
Siwa.
I owe you one.
You guys know each other.
Widać, że ma kamienną twarz.
I trained under Josh.
Stone.
He taught me everything I know.
Boom.
Sheva became little sister.
Dobra, ja wziąłem escape. Jeżeli to coś zmieni w ogóle.
Dobra. Wszystko jasne.
Wow, przyszliśmy to.
Okej, dobra. Czyli 1000, 1000.
Mam celność większą o 1%. Czuję się taki pro.
<laughs> Ja mam zabitych więcej o 2.
<laughs> So...
<laughs> Jaki 1%? A, faktycznie 2, 3, 7, 4, no równo procent. Dobra, to myślę, że skończymy tutaj ten odcineczek.
No.
Także trzymajcie się wszyscy, dziękuję wszystkim za oglądanie i pa pa. Hej, witajcie, z tej strony Essu, jest ze mną standardowo Cav.
Siema.
A to jest Let's Play do Resident Evil 5 Co-op.
Five. Ale takie five.
Kolejny rozdział. To co, układamy nasze ptaszki w majtkach.
Nie, dzięki.
Żółty, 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 dobra. To ja sobie jeszcze awansuję strzelbę.
Tylko wiesz, też się nie rozpędzaj z upgrade'owaniem, bo potem i tak się często to zmienia.
No, potem jest nowa broń, racja. Dobra, to zostawię jak jest. W sumie nie mam żadnych problemów tutaj. Te skarby właśnie, o. Sprzedaj wszystkie.
A te skarby tylko się sprzedaje, czy można je jakoś ten kombajna robić?
Tylko sprzedaję. Nie, tylko do sprzedawania.
Dobra, to się sprzedaje.
I am ready.
W sumie...
Ale mam strasznie mało ammo. Kurde, nie wiem, jak się kupuje ammo. Chyba się nie da kupić, nie?
Nie da się kupić ammo, możesz tylko kupić ten
Co?
broń i ulepszyć broń. A jak ulepszasz broń, to zawsze ci się na pełny magazynek robi.
Mhm.
Taki jeden mały tip.
Dobra.
Sheva, do you know where the mines are?
Taki mały tit. <laughs> Ho, ho.
Past the station. Not too far.
<laughs> Little tit.
Follow me.
I like trains.
<laughs> Yes, you do.
Czym to się te drzwi kopało? 2 razy F?
Dwa razy F.
No i otworzę, on jest zbyt delikatny. O, teraz pociągnij.
I don't like trains.
O, uważaj, uważaj!
Wow!
To jest mina.
O Jezu. Ale mnie gryzną. No. Wam.
Kurde, co z nim jest?
Job twoją mat.
Jo, twoje mać.
Aaaa! Aha, nie mam tu ammo.
Ojej, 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 ojej.
Ojej, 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 ojej. Nie wygląda to dobrze.
Na szczęście go kopnąłem.
Ja już nie mam amunicji.
Ja nie wiem, gdzie jesteś.
Ja tam się trochę cofnąłem.
Dobra. To ja granat biorę i ruszam na łowy.
Tak, nożem go kuźwa zabiję. Zaraz mi wyżre mózg.
O kurka.
Ja pierdzielę, nie mam już amunicji, tak? Fajnie, że... Weź się cofnij, bo nie mam amunicji i potrzebuję...
No dobra, ale mnie atakuje piątka psów. I mam ledwo życia, chyba zacznijmy to od nowa. O, Jesus, tu jest ten wielki pies?
Tak?
O, zginęliśmy.
Dobra, już zdychamy. Do tego bez amunicji. O, tu jest... O, teraz...
Kurde, też nie ma ammo.
Taktyczny odwrót, taktyczny odwrót. Nie mam granatów. Fuck.
Dobra, ja uciekam do domku. Spierdzielać z drogi.
O kurde, ten to ma macki. Tentacle hentai normalnie.
<laughs>
Kurde, w dupę to go nie boi. Trzeba mu w ryjec strzelać.
Jestem w domku, a ty?
Na zewnątrz.
Bosko.
Spokojnie. Znam taekwondo. Tak ja lubię siebie samego okłamywać.
Kurde, no, co za typ, on je drzwi?
Help. Dobrze jest.
Dobra, chyba nam się udało.
Machine gun.
To było ciężkie.
Ktoś na górze chyba są jacyś, no.
Ten kusznikarz.
Dobra, chyba zleciał. Zaraz to my będziemy po torach chodzić.
Odblokowano osiągnięcie.
Jakie?
Skończyło mi się ammo i to tak totalnie. Został mi nóż.
Dam ci granat. O kurde, jeszcze to jakieś...
Nie no, granat to ja mam.
Kolejny chce mi włosy wyrwać.
W ogóle jak to jest zrobione, że ammo się nagle kończy i nie można go nigdzie znaleźć. <clears throat>
Nie.
Proszę, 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 jakakolwiek amunicja.
Chodź, trzeba na górę wbić.
Wiem. Akurat pamiętam. Ale po czym tu się wbiegało? Jakaś drabina była, nie?
Au, fuck, fuck, fuck. Tutaj, po tych drewnianych tych belach, deskach. O, do shotguna tutaj jest.
Okej.
A to kasa, kasa, kasa.
Dobra, teraz oszczędzam ammo.
Tutaj chodź, bo znowu jest dla ciebie.
Super. Dobra. O wow!
Nie ma za co.
To było miłe.
Czekaj.
C4 na klatę.
Podejdź do mnie, podejdź do mnie, podejdź do mnie.
O, zaskoczyłem. W ogóle jadę jakimś wagonem. O kurde!
Pojechałeś bez mnie? Wiesz co?
Nie wiem, pojechał wagon beze mnie już.
Ale czekaj, stój, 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 stój. O.
O, super.
Zobaczmy, czy coś tutaj jest jeszcze.
Właśnie, może jakieś ammo.
Gold.
Niech się walą.
No.
I co? Winda? Elewator? No, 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 no. O, ta bramka zapewni nam bezpieczeństwo.
Tak. Szczególnie przed komornikiem. Nie wiem, czemu powiedziałem komornik, ale myślę, że zabrzmiało to fajnie.
O, kto latarnię niesie?
O kurde.
Zapewne ja.
No.
No dobra, okej. Czy chcesz ty?
W sumie to tak będziemy się zmieniać, kto będzie miał amunicję.
Okej. To idę pierwszy.
Jak coś będzie atakowało, to może po prostu, wiesz, na ziemię to puść.
Nie wiem czym, ale... Okej. Tam jest kwiatek.
To chyba po prostu jakby zmiana broni. Na przykład wciśniesz dwójkę, zobacz. Albo...
Tak. Okej. Może bez latarni damy sobie radę.
Tak. Chyba byśmy musieli gamę ustawić na najjaśniejszą.
<laughs> Idą.
Poznałem po kolorach oczu. Nie martw się.
<laughs> I zębów.
No, <laughs> czekaj chwilę. Cofnij się, bo tak... Okej.
Jesus, mother of God.
Mother of Minecraft, nie ma mamo już.
Tam jest koleś z łopatą.
Chcecie...
Pewnie diaksów tu szukają.
Tak.
Ty, ja nie wiem w ogóle, co się dzieje. O, tu jest typek.
Czekaj.
I z tyłu też będzie biegł. Z tyłu też biegną teraz, z łopatą. W kolano. I w ryja.
Kurde. Jeszcze z tyłu. Uważaj.
O, ty mnie lepiej ratuj.
Wiesz co, zdejmij to, ja ci podtrzymam.
Czekaj, a.
Bo ty masz shotgun.
Dobra. Poszedł.
Dobra, czekaj. Ja teraz zobaczę, co tu jest. O, machine gun. Reload.
O, okej, no. To co dalej?
Dwa błyskowe. O, super.
Naboje do
Błyskowe są dobre na tych specjalnych. Czekaj, nie biegnij
specjalnej.